Czołem, witajcie, ja jestem Aberka i moi drodzy, zaraz udajemy się do Bobo, bo ten mi napisał na Messengerze, że Abera, wybijaj, bo ja mam ci jakiś sekret do powiedzenia, do pokazania. Ja, słuchajcie, nie do końca wiem, o co chodzi, ale jestem naprawdę tego bardzo, bardzo ciekaw. Jeśli wy też, to oglądajcie oczywiście filmik do końca i subskrybujcie kanał, bo subskrypcja i dzwonek są naprawdę mega ważne. A teraz bez przedłużania po prostu lećmy do niego, bo nie wiem, co on chce mi pokazać, słuchajcie, nie mam pojęcia, dopiero wróciliśmy z Endu, podbiliśmy sobie właśnie świat kresu, ogarnęliśmy sobie dobre itemki, w dodatku przecież ja jeszcze mam Alfreda dwa zero, mam nowego pieska, słuchajcie, no musieliśmy pożegnać też niestety Alfreda jeden zero, więc dużo zawirowań się robi. Sami widzicie, tam jest, słuchajcie, krypta grobowa dla Alfreda jeden zero. Tutaj jest, słuchajcie, nowa buda, uwaga, groźne psy dla Alfreda dwa zero. A ten Bobikson już mi wyskakuje z jakimś sekretem? Co tu się dzieje? O, witam pana sąsiada, witam, witam, o co chodziło?
O, pozdro, sąsiedzie, witam bardzo serdecznie.
Bo on mi na Messengerze pisze, że ty, Abera, wbijaj, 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 wbijaj.
Tak, napisałem tobie, a ty czytałeś po czterdziestu godzinach.
A ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, ci, nieprawda, nie, nie po czterdziestu, dobrze?
No, to ilu? Po czterech?
O, co to za sekret, co? He, cwaniaczku?
Słuchaj, sekret jest bardzo ważny, bo ja nie chcę mieć żadnych tajemnic przed tobą.
No? No właśnie, ja bym chciał w ogóle wiedzieć, dlaczego jeżeli sekret, czyli z założenia ktoś o tym nie wie, a, a ty chcesz mi to powiedzieć.
No. Tak.
Jak, jak, jaki to ma sens?
Tak, żebyśmy nie mieli... Ale żebyśmy byli super najlepszymi sąsiadami.
E, dobra, i co ty chcesz mi pokazać, bo naprawdę nie bardzo rozumiem.
Ja chcę ci pokazać coś, jak ci po prostu kopara spadnie, tak ci powiem.
Nie, naprawdę nie wiem. Jakby o co chodzi? Okej, ale to co, ty robiłeś tajną bazę przez dziesięć dni i nagle mi ją pokażesz, czy co?
Chodź za mną. Nie, chodź za mną, coś lepszego.
Nie, no dobra, idę, idę, no żeby nie było, no idę, tylko nie...
Idziesz, tylko się nie zgub, bo to jest bardzo tajna droga.
E, stary, ty idziesz specjalnie naokoło, żeby mnie zgubić.
Jak to?
I to jest jakby ten twój plan? Jakby o to, o to tobie chodzi?
Nie, chodź, chodź za mną, no.
Nie.
Musieliśmy przejść w czasie, wiesz, o co chodzi, świat zmieniliśmy.
Okej, ja po prostu ci zaufam i za tobą pójdę, słuchaj. Po prostu za tobą pójdę, słuchajcie.
Okej, chodź, tu mam taki tajny, wiesz, sekret, ale o tym pewnie wiesz.
Nie wiem, słuchajcie, co on w ogóle... E, tak, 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 właśnie, no, tak. Ej, słuchajcie, nie, ja nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale naprawdę liczę na to, że on nam ujawni jakiś rąbek tajemnicy, która naprawdę będzie warta poświęcenia uwagi, bo, bo serio, póki co to on się już dziwnie zachowuje. Czekajcie, gdzie jest ten przycisk? A, tu jest przycisk.
No chodź tu na dół, no.
No, no idę! No ja, wow, czekaj, bo ja się tutaj topię, wariaciku.
Ty musisz mnie znaleźć teraz.
Serio, typeczku, gdzie ty jesteś?
No.
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ty jesteś?
Tutaj. Tutaj.
Zaraz ci rozwalę całą trzcinę.
Tyłu, za tobą.
No i dobra, no i rozwalam ci całą trzcinę, stary, no.
Nie, zostaw tą trzcinę, ja ci rozwalę, chłopie.
No to pokaż się i nie troluj, bo naprawdę ja nie chcę tutaj tracić czasu, aż ty będziesz tro...
Lecisz. Ale to ci mówię, no ja poszedłem tutaj do tego sekretu.
Ja nie wierzę, ty na...
Tutaj. Widziałeś to?
Co to jest? E, chwila.
A widzisz, sekrecik.
Chwila, gdzie... E, e, chwila, gdzie my jesteśmy? To jest...
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jest pierwsza twoja tajna baza, którą mi w ogóle tutaj pokazałeś. Tutaj jest jakiś ka... Tutaj jest jakiś kanion, który w ogóle nie ma tutaj żadnego sensu, ale co to był za tunel, stary, co?
A nie powiem ci, co to za tunel, znaczy powiem ci, Wow, jak ty tu wszedłeś? A, podmurowałeś się. No.
Eee, co to jest za tunel, wariaciku?
Słuchaj, zobaczymy, czy w ogóle skapniesz się. Jak myślisz, gdzie on prowadzi?
Ej, nie, ja bym chciał w ogóle... Ej, czekaj, tutaj jest jakiś granit jeszcze, czekaj, czekaj, co to?
Ja go postawiłem, żeby tak, wiesz, żeby było śmiesznie.
Ej, ale naprawdę, co, co to stary jest za miejsce?
No.
What? Ej, jaki to jest du- Ej, stary, chwila!
No. A jak myślisz, do czego to prowadzi?
Do endu?
A lepiej.
Ej, bo to jest... Nie, bo to jest w stronę endu. Ej, faktycznie, bo patrz, tam są bobowice. Tutaj jesteśmy teraz pod wodą.
No.
Teraz jesteśmy pod wodą. A w tamtą stronę jest end, ale nie, nie.
Tak.
Nie gadaj, że zrobiłeś tunel do endu.
Zobacz w skrzynkach.
Ej, słuchajcie, on zrobił tunel do endu.
Ja tu kopałem kilofem na y, jedwabny dotyk.
Nie.
Jak coś, to mam sporo kamienia.
Eee, stary, czy ty zrobiłeś naprawdę tunel do endu?
No.
Nie uwierzę.
Chłopie, lepiej, ja ci powiem lepiej, naprawdę lepiej, ale dużo tego kamienia, prawda?
Nie, to za daleko by było. O, słuchajcie, ja nie wiem, co tu się dzieje, dobra. <laughs> Wobec tego jestem naprawdę tego ciekaw, słuchajcie, lecimy. Zaraz się dowiemy, dokąd prowadzi ten tunel i o co w tym wszystkim chodzi. Ale ja tylko szybciutko wam przypominam, że jeżeli chcielibyście sobie na przykład zakupić taką kozacką bluzę Abra Team, to wpadajcie na, na sklep na stronie w w w kropka abra kropka i t. Jest to pierwsza linijka w opisie. Słuchajcie, mamy czy to właśnie bluzę Abra Team, czy to, słuchajcie, nowa kolekcja Abra Team, słuchajcie, Galaktyka. Są i kubeczki, i bluzy, i koszulki, i różne inne rzeczy. Obczajcie koniecznie, bo jest darmowa dostawa od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych kurierem, czyli już kupując jedną bluzę, czy na przykład dwie koszulki, macie kuriera za zero. Naprawdę, i są fajne rzeczy, jak sami widzicie, nawet w niebieskich kolorach, więc wydaje mi się, że akurat na lato idealnie. Pierwsza linijka w opisie w w w kropka abra kropka i t. A teraz tak, wariacie, jesteś gotowy, żeby mi pokazać, co to jest za miejsce?
No, jestem gotowy, znaczy nie wiem, zastanawiam się, ale chyba ci pokażę.
Nie, bo naprawdę, jakby ja w tym tunelu nie byłem, stary, więc nie, nie bardzo...
Tak, ja ci powiem, ten tunel jeszcze nie jest gotowy w stu procentach. Wow, nie! Houston, mamy problem.
Okej, okej, jesteśmy idealnie pod wodą, tak jak mówiłem.
No.
Ej, co za faza, stary. I ty to wszystko tutaj szkłem...
Tak.
Czekaj, co?
Tak, ja, znaczy nie chcę, w, w sumie nie wiem, czy chcę, czy nie chcę, ale ci powiem, że to jest bardzo ciężko tu wszystko kopać.
Znaczy, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale ja bym chciał się, stary, dowiedzieć, dokąd prowadzi ten tunel.
A, a jak, słuchaj, ale na początku musisz zagadkę y, by przejść, żeby pójść tam dalej.
Nie, naprawdę chciałbym wiedzieć. No dobra, dawaj zagadkę, zgadnę ją w dwadzieścia sekund i jedziemy, no.
Nie, nie zgadniesz.
No.
Z czego się robi chleb?
Z pszenicy.
Nie. Z mąki. Niedobrze. To jednak wracamy.
Serio.
No dobra, chodź, już ci pokażę.
Serio. Jakby, ach, dobra, dobra, nie, po prostu idźmy, po prostu idźmy.
Idziesz czy nie idziesz? A w ogóle słuchaj, ty obstawiasz, że to jest end, tak?
No a gdzie to prowadzi? No stary, to jest tak długi tunel, że to musi być do endu. Ej, ale teraz bez jaj, to musi, stary, być tunel do endu. No, spójrz za siebie, to...
A nagrywasz teraz odcinek?
Nie, co?
To szkoda, myślałem, że sobie to na odcinek wrzucisz na kanał, ale jak nie nagrywasz, to okej.
Nie. Słuchajcie, co to jest za dzban? Co to jest za dzban? Ale w ogóle obczajcie akcję, słuchajcie. To jest już ze sto kratek, słuchajcie. To już jest ze sto kratek. W ogóle będziemy musieli pójść na sam koniec i zobaczyć, ile to faktycznie jest kratek, bo patrzcie, on naprawdę...
Ty, gdzie ty jesteś?
No, bardzo dużo to wykopałeś, stary, tak teraz podziwiam.
Co ty tu robisz?
Ej, Ja to jest jeszcze... Ej, stary, to jest naprawdę tunel do endu?
No, patrz, to jest fajny moment. Patrz, jakie fajne.
Wow!
I tam zobacz do tyłu, do tyłu zobacz.
Ej, stary, to wygląda naprawdę...
Ten kolalowiec.
Ej, to wygląda naprawdę kozacko. Ej, to wygląda naprawdę kozacko, stary.
No, to wygląda bardzo fajnie.
Ej, ale mega. Ale me...
Też tak myślę.
Ej, naprawdę, ej, ale sztos. Piszcie w ogóle w komentarzach w skali od zera do dziesięciu, e, ile dajecie temu tunelowi. Znaczy, takim, takim miejscom właśnie em, ze szkłem, bo moim zdaniem to jest kozackie, słuchajcie. Kozackie, jeszcze tutaj masz nietoperze. Ej, to, stary!
Mam nietoperki.
To wygląda dobrze.
Co tam?
Ej, mega, naprawdę. Ej, a tutaj nie skończyłeś coś chyba, wariacie.
Tak, nie skończyłem, bo to już powiem ci, no sporo to się kopie.
No to czekaj, to tam zrobiłeś cztery kratki szerokości, czy nawet więcej, a tutaj nawet dwóch nie zrobiłeś, co?
Ale gdzie zrobiłem cztery?
No nie wiem, no naprawdę. A, tutaj czekaj, to tylko takie złudzenie optyczne jest. Ej, ale patrzcie na to! Ej, stary, to jest naprawdę mega ładne. To jest naprawdę mega ładne.
Tak?
Ej, ale kozaczek.
A wiesz, chłopie, ile ja to robiłem? Kilka godzin.
Dobra, ja bym chciał bardziej wiedzieć, gdzie to prowadzi, stary, co?
Tutaj zobacz, to jest fajny moment. Patrz, to jest fajne, patrz w tamtą stronę.
Ej, naprawdę, to jest sztos, tylko...
No.
I od jak dawna ty, stary, to przede mną ukrywałeś, co?
Znaczy, w sumie to powiem ci szczerze, że ja to tak sobie wykopałem, żeby mieć szybciej chodzenie. E, a ten, e, no, zobaczysz.
Do endu? Ale to ty chodzisz do endu?
Nie, to ma trochę więcej niż end, bo to do czegoś innego troszeczkę służy.
Eee, stary, dalej nie rozumiem.
No, patrz, tutaj jest kanion taki ładny.
Ja się czuję, jakbym był, stary, w jakimś oceanarium teraz. Co tu się dzieje? Ej, co jest grane? Ej, naprawdę szacun.
Moż, można coś takiego zrobić kiedyś. Okej, i teraz już powinieneś wiedzieć, gdzie idziemy.
Naprawdę szacun. Nie, stary, nie mam pojęcia dalej. Nie, naprawdę, nie, dalej nie mam pojęcia, ziom.
Nie masz? A patrz, tu jest tak ładnie, elegancko.
A czy no idziemy dalej do endu po prostu, tak? Czy o co chodzi?
No zobaczysz, chodź, już jesteśmy niedaleko.
Czekaj. To są te wyspy! Ta diamentowa wyspa!
No, tak.
To my tutaj... To po co ty tutaj ten tunel zrobiłeś? Ty łódką mogłeś płynąć, wariacie.
Ale tak jest szybciej.
Ej, to, to jest mega kozackie. Ej, naprawdę. I my mamy przecież połączone, stary, nasz... Ej, gdzie jest połączenie naszych... A, w tamtą stronę.
Tutaj.
Mamy przecież połączone te dwie wyspy i trzeba się w ogóle nimi, stary, zająć. Przede wszystkim trzeba się nimi naprawdę zająć, bo dawno, słuchajcie, my tutaj nic z nimi nie ruszaliśmy, a to jest naprawdę kozacki kompleks. Spójrzcie na to, słuchajcie.
No.
Ej, naprawdę, tutaj to fajnie wygląda i, stary, musimy to ogarnąć. Musimy to ogarnąć. Mamy teraz też tajny tunel, znaczy tajny tunel. No nie jest to tajny tunel, skoro mi go pokazałeś, ale... Wow, to jest naprawdę, stary, długie.
Ameryka. Czkawka,
Co?
czkawka mnie złapa złapał.
Do, dobra, chodź tutaj na dół, a ja spra...
Idę.
Ej, ty naprawdę masz czkawkę? Co jest grane?
No.
A ja sprawdzę, jak długi jest ten tunel. Czekajcie, bo musimy to sprawdzić, czekajcie. To jest dwadzieścia pięć tysięcy czterysta trzydzieści. No to co, stary, liczymy? Myślę, że liczymy.
dwadzieścia pięć tysięcy czterysta. Dobra, to lecimy. Wobec tego dawaj, dawaj za mną i lecimy krateczki. Ile to będzie kratek? Ja myślę, że ze trzysta kratek to mogą być. Ej, on naprawdę ma czkawkę, jaka faza. Jaka faza, wariacie, dawaj, nadążaj za mną. Nadążaj, nadążaj.
Idę.
czterysta trzydzieści, słuchajcie, zaraz będziemy mieli sto. Zaraz będziemy mieli sto kratek. Okej, słuchajcie, teraz mamy sto kratek i patrzcie, i to jakby sto kratek, sto kratek, tak? Niby niedużo, ale tutaj patrzcie, jak on to musiał wykopać, słuchajcie, wszystko tutaj z tą wodą, co tu się dzieje? Ej, to jest naprawdę porąbany pomysł, naprawdę miałeś porąbany pomysł, ale wow.
Też tak myślę.
E, uwaga, e, w tym momencie mamy dwieście kratek. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, dwieście kratek, a my nawet chyba w połowie nie jesteśmy.
O, dobra, już mogę gadać.
Już się czkawka minęła, wariaciku?
Ta, chłopie.
Ej, dobra, to lecimy, stary, dalej, bo mamy dwieście sześćdziesiąt kratek w tym momencie, ale to, że to by się chciało to zrobić.
Ale wiesz, ja tu kopałem kilka godzin w ogóle, bo to ci się wydaje.
trzysta kratek.
Pamiętasz, jak, jak był wyjazd?
No, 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 no.
Ja to kopałem w nocy przed tym.
Ty, jakby, e, serio, on, on naprawdę chyba za dużo ukrywa, stary, przede mną rzeczy.
Ale to...
Naprawdę, chyba za dużo rzeczy przede mną ukrywa.
<laughs>
Dobra, stary, zaraz jest czterysta kratek. W tym momencie jest czterysta kratek, czyli, stary, ten tunel wobec tego ma czterysta trzydzieści kratek długości, ziom.
No i dawaj, dawaj. Dlatego ci mówię, że tyle tego kamienia i już teraz nawet nakopaliśmy tak.
czterysta trzydzieści razy sześć kratek, bo jest tak, jedna, e, patrzcie, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, a w niektórych miejscach jest dużo więcej, więc on tutaj wykopał, no stary, to jest pięć tysięcy bloków wykopałeś, myślę, że więcej.
Nie wiem ile, ale tyle, ile jest w skrzynce.
O kurde, ej, czy wy to rozumiecie? Ej, to stary, ja bym chciał to jeszcze połączyć wobec tego z Abrowicami, bo jeżeli to jest tutaj, to znaczy, że jeżeli, ej, ja, jeżeli dobrze myślę, to jeśli teraz byśmy się pokopali...
No. Tak? Bardziej w prawo chyba mi się wydaje.
A mnie się wydaje, że stary właśnie w linii prostej. Bo da daleko wykroczyliśmy, patrz.
Tak?
Jeśli się nie mylę, to teraz dokopiemy się, stary, do wody. Patrz.
To dawaj.
Patrz, o, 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 widzisz?
No.
Patrz, i tutaj będą już chyba Abrowice, czy nie? Jak myślisz, ziom?
Nie wiem, mogę jeszcze troszeczkę dalej chyba.
Czekaj, czekaj, sprawdźmy to, sprawdźmy, bo jestem naprawdę tego mega, mega ciekaw.
Ja bym powiedział, że w prawo w ogóle.
Nie, mnie się wydaje, że właśnie, stary, nie. Mnie się wydaje, że właśnie nie.
Nie? Ej, blisko jesteśmy, serio.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ej, to, ej, to są faktycznie Abrowice, patrz.
No, i nawet blisko.
Patrz, stary, i nie, nie ma, nie ma po co kopać w prawo. I to jest idea, ej, to stary, zróbmy tutaj tunel do Abrowic. To jest, to jest naprawdę kozacki pomysł.
Dobra.
A masz, stary, jakieś właśnie szkło i te... A, już nawet zacząłeś.
Tak, mam, już wstawiam, bo ja tutaj mam tego dużo.
E, dobra, to czekaj, to czekaj, czekaj, to ja zrobię jakieś schodki tam. No, suwaj dupę, no.
No, chciałbym, tylko się nie da.
Jazda na dół. Dobra, zamuruję to na razie, żeby to...
Okej, wodę na, wodę na początek.
Dobra, e, na, na początek to, stary, tutaj trzeba to rozkopać i zrobić jakieś schodki, więc e, tutaj czekaj. Bierzemy stone'owe? Możemy zrobić stone'owe, mam trochę piasku.
No, mogą być.
Dobra, to ja wobec tego biorę, słuchajcie, tutaj stone'a i zróbmy te tutaj schodeczki. Ej, naprawdę, ja to się jaram, stary, bo to kozacko wygląda.
Oj, chłopie, to będzie ciężka robota, ci powiem.
Czemu niby?
Bo tutaj tyle tej wody, że masakra.
Ale to możemy zakopywać, stary, piaskiem i potem wykopywać ten piasek. Tylko najpierw właśnie e, ogarnij to.
No dobra.
Najpierw, stary, ogarnij, co my potrzebujemy wykopać, a czego nie potrzebujemy wykopać.
Okej.
Bo tutaj chyba trochę tego szkła trzeba będzie wrzucić, nie?
O, i teraz trzeba tam wrócić i jakoś zakopać.
Patrz, tutaj, stary, też to rozkopuję. W ten sposób, stary. Tutaj, okej, dawaj.
Okej, ale tutaj już w dół robię jak coś.
Da, tutaj jest jeszcze jedna kratka, stary, żeby się naprawił. Dawaj, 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 dawaj.
Mhm.
Bo się topimy!
Oj!
Wariacie.
Chole!
Dobra.
O!
Okej, okej, okej.
Ty, mam problem.
Jaki ty masz problem?
Okej, żyję.
Dobra, wbijam do ciebie, wariacie. Okej.
Dawaj.
Okej, okej, dobra, dobra. Siema, siema z powrotem. I teraz tak, chyba musimy to...
Witam ponownie.
Musimy to, stary, chyba jakoś poszerzyć, co? Coś mi się tak wydaje.
Musimy się dokopać. Na początek się dokopmy i wyłączmy wodę.
Dobra, stary, ja tutaj to poszerzam. Jazdunia, ziom. Jazdunia.
Ja bym na początek wyłączył wodę, ci powiem.
Jak wyłączyć wodę, jak my mamy to poszerzyć? Nie wyłączysz wody, jak mamy to poszerzyć. Stary, to ma być szerokie.
Mm, nie wiem.
Najpierw wykopujemy kształt tunelu, a potem będziemy to zalewać piaskiem, żeby nie było...
Bardzo chcesz jeszcze większe?
No tak, no bo to jest zbyt małe. Dawaj, tutaj poszerzamy to, stary. Dawaj tego piasku nawal.
Ale na, na bok chcesz więcej?
No tak, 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 tak. Walnij tutaj, stary, tym piachem i jazdunia, lecimy. Serio.
Dobra, ale to na cztery czy jak?
Nie, no, że dwie, trzy kratki, stary, tej szerokości wystarczy.
Dobra.
No, serio, żeby to był taki grubaśny tunel i wtedy będziemy mieli, stary, to ogarnięte. Ej, ale naprawdę, napiszcie w ogóle w komentarzach, czy to jest dobry pomysł, że my w ogóle chcemy to połączyć, bo mnie się wydaje, że to jest naprawdę niezły pomysł.
Okej.
To może naprawdę kozacko, słuchajcie, wyglądać, tylko ty, stary, nie top się. No.
I może być nawet pomocne.
Ej, to może być naprawdę pomocne. Szkoda, że nie mam teraz na sobie hełmu żółwia, bo to by mogło być pomocne.
Ta, przydałby się.
Dobra, dawaj, stary, już zamykaj ten tunel, bo...
Robię, robię, zamykam.
Bo tutaj, wiesz, on za szeroki aż powstanie.
Tylko ja muszę, wiesz, jakby to powiedzieć, oddech łapać.
Dobra, to ja tutaj też poszerzam, stary, ten, tutaj tego dirta rozwalam.
No.
Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Wow, wow, ale to się zbagowało wszystko. Ale dobra, lecimy, bo naprawdę, jak już tutaj, stary, postawimy ten, to szkło, to już potem nie będzie trudno, nie będziemy już kopać, bo będziemy szli po dnie.
Też tak myślę.
Tak, pójdziemy już, stary, wtedy po dnie, więc lightowo. Dobra, szybki oddech.
Dobra, i tutaj chcesz tak w górę cały czas?
No chyba tak, stary, taką kopułę jak metro.
Ty, ty chwilę, chwilę po wodzie, a potem w górę przy samej wyspie.
Tak, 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 chwilę po wodzie właśnie, chwilę po wodzie.
Okej.
No, dobra, to robimy. Stary, jedziemy. Tu...
To idź tam, a ja to zamykam od góry.
Dobra, to ja tutaj to faktycznie poszerzam. Tutaj też, stary, brakuje przejścia. Patrz, jest przejście, znaczy, o.
Wiesz co? Ja zaraz wrócę. Postawię coś, żeby nam było o wiele szybciej.
Masz gąbkę?
Ty, a co to są za drzwi tutaj?
Ty, ja nie wiem, stary, co to są za drzwi, ale masz gąbkę jakąś?
A nie wiem. E, gąbki nie mam, ale drzwi właśnie chcę zrobić.
Okej, żeby nam oddychały, tak?
Tak. Mhm.
Dobra, to wobec tego, e, czekajcie, czekajcie, bo tutaj też trzeba to na pewno poszerzyć. Ej, stary, tutaj naprawdę jest dużo roboty. Oj, tutaj to jest dużo roboty.
No, i to bardzo dużo.
Ej, ale czy my nie mieliśmy gąbki jakiejś przypadkiem?
Nie wiem.
Oj, nie wiem, ja też nie wiem, ale jeżeli nie, jeżeli nie mamy gąbki, to faktycznie to może być, słuchajcie, trochę problematyczne. Dobra, schodzę tutaj na dół, żeby się, słuchajcie, nie utopić. Ej, ale to naprawdę jest problematyczne.
Okej, ja już mam drzwi.
Dobra, okej, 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 okej.
I już ogarniamy.
Stary, tutaj wszystko to trzeba zamurować, wszystkie te, te dziury. Czekaj, na razie dam tutaj piaseczek. Tutaj, czekajcie, będzie coś takiego. Chwila, chwila, chwila. Tutaj też damy coś takiego. I okej, i wstawiamy powoli już schodeczki, co? Powoli schodeczki i odsysamy tutaj wodę, stary.
No.
No, tak mi się wydaje.
Tak.
Dobra, to teraz tak, czy my mamy zamknięty obieg wody? Na razie zamknij to, Za- zamknij to, żebyśmy teraz odessali wodę. No.
Okej, w tym momencie chcesz, to chwila.
Tak, tak, tak.
Zniszcz te drzwi.
Y, dobra, chwila, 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 psuję.
Dobra. Już ci pomagam nawet.
Psuję, ale... Ale to wolno... O, stary, nie zepsuję ich, nie zepsuję ich, nie ma opcji.
Ty to...
Czekaj, o, dobra, teraz szybciej idzie.
Poczekaj, teraz.
Psuję, dobra, zepsute. Zepsute, zepsute.
No.
I teraz tak, e, wszystko mamy zamknięte.
Okej, zamknięte.
Nie, nie jest zamknięte, tutaj jest jeszcze dziura.
Tak. Jak to?
O, dobra, jest ogarnięte. To teraz tak, to wobec tego, e, no co? Za zasypujemy stary piaskiem, żeby tutaj faktycznie całą tą wodę rozwalić, no.
Tak. Tak, tak. Tylko ja za bardzo nie mam jak do ciebie teraz wejść.
Dobra. Okej, czekaj, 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 dobra, robię w ten sposób. Ej, już jest tej wody mniej, patrzcie na to, już jest tej wody mniej.
No.
To teraz tak, sypiemy, słuchajcie, stąd, stąd, stąd. Ty czemu ten piasek lewit... Okej, to było dziwne, piasek lewitował, stary. Ej, ale piaskiem naprawdę da się fajnie zabierać wodę, bo patrz, piasek zabiera e, wodę, a zarazem spada i nie zabiera miejsca. O kurde, ale to jest sztos.
No, też tak myślę.
Ej, ale to jest sztos, dobra, robimy to. Okej, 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 okej. Dobra, patrz, stary, już suchutko się robi, ziom. Ej, naprawdę, kozaczek, patrz, patrz, patrz.
Tak?
Tylko trzeba będzie tutaj trochę ponadrabiać stary szkłem. Ewidentnie, słuchaj, tutaj trzeba będzie trochę szkła dać, żeby, żeby było ładniej. No bo tu miejscami jest na przykład dirt taki wzięty z, totalnie znikąd, nie wiadomo po co.
To, to elegancko jak jest dirt.
Nie, stary, właśnie ja bym wolał bez dirta, wiesz, tak szczerze.
Bez?
No, tak troszeczkę bez dirta.
No to lipa.
Nie, bez dirta, ziom, please. Dobra.
Lipa.
Ty, ile tego tutaj piasku będzie schodziło? Co się dzieje? Ej, ale patrz, tutaj to już jest stary suchofest, patrz.
Pamiętasz, jak mi zalałeś magazyn?
No, mniej więcej pamiętam.
A wiesz, ile ja to potem naprawiałem?
Nie mam pojęcia.
Chłopiec, nie wiem, z dwadzieścia coś minut.
Co? Naprawdę aż tyle?
No.
A to, a to, a to klops. A to klops.
A to feller wesnął seller.
Ej, patrz, ale teraz już naprawdę fajnie to odsuszamy. Czemu, czemu cię tu nie ma?
Też tak myślę.
Dawaj, wariacie.
Czemu mnie nie ma? Bo nie mam jak wejść, byczku.
No to wejdź i napraw po sobie po prostu i tyle.
Ja mam lepszy pomysł, chłopie.
Jaki ty masz hopie pomysł?
Chwilę, poczekaj.
No? Jaki ty masz hopie pomysł?
Poczekaj chwilę, zrobię genialny pomysł.
Dobra, czekaj, tutaj zabieram wodę, okej. Ty, tutaj jest jakaś dziura, czy coś? Czekajcie, skąd się bierze ta woda? Ty, naprawdę, skąd się bierze ta woda? Ona tutaj, ona lewituje.
To jest, chłopie, ciężkie.
O, dobra, ogarnąłem, stary. Ej, patrz, tutaj się naprawdę już suchutko robi, tak, że o, cię panie, nie no, już, już lajtowo, już fajnie fest tutaj, patrz, cyk, cyk, cyk.
Fajowo!
Dobra, ej, już stary, całą wodę zabrałem. No, ta, wariacie, już nie ma wody, patrz.
Ta? Pa, teraz chodź tutaj do mnie i zobacz.
Czekaj, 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 idę. A gdzie ty jesteś?
Tutaj już koło twojej wyspy.
Dobra, to czekaj, ja, ja muszę stary jakoś wyjść, no to czekaj. To rozwalę tutaj kratkę, niech, niech tutaj nawet wejdzie ta woda, trudno.
Mhm.
Okej, i wow, pociągnąłeś to.
No, tak.
Ale sztos. Dobra, ej, kozaczek.
O coś takiego ci chodziło?
No myślę, że tak, tylko że trzeba będzie jeszcze tutaj faktycznie to... Um, tak, trzeba będzie tutaj ogarnąć to i zrobić ten tunel, myślę, bardziej niesymetryczny, czyli na przykład wiesz, że tutaj będzie um, tak jak, tak jak to było u ciebie, że różne takie kształty.
Wodę. Mhm.
Z każdej ze stron, żeby on był troszeczkę niesymetryczny i wtedy wydaje mi się, że będzie po prostu ładniejszy, nie? Ale to jeszcze pokminimy, stary.
Tak.
Główną bazę, chodź tutaj szybko do mnie, wejdziemy do środka i zamkniemy to, to szybą.
Idę.
Patrz, i zamknij za sobą szybę. Dobra, patrz, główną, stary, bazę mamy zrobioną, bo w tym momencie mamy już wszystko wysuszone i nawet jak będziemy tam szli, to też będziemy mieli szkło na górze, czyli mamy to wysuszone, mamy to, stare, ogarnięte i teraz trzeba, mam też przy sobie schodki, więc trzeba będzie to, wiesz, poukładać w jakiś ładny sposób i wydaje mi się, że, my, że będziemy mieli naprawdę, stare, kozackie przejście, zarówno do wysepek, jak i, stary, w ogóle do endu będzie można zrobić jakąś tutaj trasę w ten sposób.
Dawaj. Tak. Mhm. I będzie elegancko.
Nam, zrobiłeś czterysta kratek, ja nawet za bardzo o tym nie wiedziałem. Niby wiedziałem tunel, ale nawet nie wiedziałem, co, o co tu chodzi, więc do endu jeszcze pięć razy tyle damy radę. Moi drodzy, w każdym razie subskrybujcie kanał, bo subskrypcja jest bardzo ważna oraz dzwoneczek jest ważny i oglądajcie filmy do końca oraz pamiętajcie o tym, żeby wpaść na w w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie. Czekają na was kozackie, słuchajcie, bluzy Abra Team, czy to z kapturem, czy bez kaptura, koszulki kolorowe, słuchajcie, są wszystkie rozmiary i wszystkie oczywiście wzory. Jest także, słuchajcie, nowiuśka właśnie kolekcja Abra Team Galaktyka, słuchajcie, gdzie są i kubeczki, i bluzy, i wszystko, więc naprawdę obczajcie, darmowa dostawa na sklepie od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli już kupując jedną bluzę macie dostawę za zero, czy na przykład dwie koszulki też macie dostawę za zero, więc spieszcie się, bo naprawdę wydaje mi się, że warto. W w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie. A tymczasem my idziemy tam to rozbudowywać, bo naprawdę wydaje mi się, że to będzie kozackie. Dobrego dnia, eleczko i pół!